Cześć! Tak jak wspominałam na początku naszego kursu, bardzo zależy nam, aby dostarczyć Ci nie tylko podstawowe informacje o wykorzystaniu generatywnej sztucznej inteligencji, ale również przedstawić dobre praktyki. Dlatego dzisiaj razem ze mną jest Michał Kuszewski, lider grupy roboczej do spraw odpowiedzialnego wykorzystania generatywnej sztucznej inteligencji w Urzędzie Miasta Stołecznego Warszawy. Cześć, Michale!
Cześć, dziękuję za zaproszenie.
Bardzo się cieszę, że jesteś dzisiaj z nami. I zacznijmy od samych podstaw. Powiedz mi proszę, jak to się stało, że w warszawskim urzędzie powstają standardy wykorzystania generatywnej sztucznej inteligencji?
Pracuję w Biurze Rozwoju Gospodarczego w Wydziale Wsparcia Innowacji. Jestem też koordynatorem programu Generujemy Innowacje do strategii Miasta Stołecznego Warszawy do 2030 roku, gdzie jak gdyby staramy się wprowadzać różnego rodzaju innowacje w urzędzie, zarówno w pracy urzędu, jak i współpracując czy to z biznesem, czy z mieszkańcami. A że sam korzystam z generatywnej sztucznej inteligencji w moim prywatnym życiu, bardzo chciałem jakoś to zaimplementować również w pracy. No, że jednak urząd jest instytucją publiczną, to nie mogłem sobie pozwolić na to, żeby po prostu używać jakiegoś narzędzia, które mi się podoba. Tylko trzeba było to wszystko odpowiedzialnie przeprowadzić. Dlatego zwróciłem się z takim wyzwaniem do moich przełożonych, że może byśmy spróbowali jako urząd, jako pierwsi coś takiego zrobić. Dostałem tutaj ogromne wsparcie od nich i udało mi się dzięki temu stworzyć grupę roboczą, nad którą właśnie później zaczęliśmy całą tą pracę.
Super, a powiedz proszę, co wyróżnia to podejście właśnie pracy w grupie roboczej, bo jest to, myślę, w kontekście nowych technologii bardzo dobra praktyka.
Jak gdyby w Biurze Rozwoju Gospodarczego pracujemy też nad taką metodą labową, żeby właśnie angażować wielu uczestników w proces, żeby jak gdyby nie wychodzić z tego założenia, że my wiemy najlepiej, tylko żeby jednak patrzeć bardzo szeroko na całe spojrzenie, jak to działa, jak to może działać, zdobywać doświadczenie, uczyć się od siebie nawzajem. Też właśnie tutaj nam to doświadczenie tej grupy, która gdyby jej członkowie i członkinie były z różnych departamentów, z różnych działów, posiadając różną wiedzę i też różne wykształcenie, rzeczywiście bardzo dużo włożyli, ponieważ bez takiej wiedzy specjalistycznej, chociażby z Biura Zarządzania Zasobami Ludzkimi, Biura Informatyki, ale też Biura na przykład Ochrony Danych Osobowych, nie udałoby nam się stworzyć takiego spójnego dzieła.
Czyli rozumiem, że pierwszy krok to zebranie interdyscyplinarnej grupy współpracowników, współpracowniczek w urzędzie naszym samorządowym, żeby te działania miały sens.
Tak, to był taki pierwszy krok i też jak gdyby my postanowiliśmy od razu, że zanim będziemy cokolwiek wprowadzali, to chcemy zrobić taki trochę, można to nazwać krokiem wstecz, czyli chcemy zacząć od ustalenia tak naprawdę, w jaki sposób my chcemy to robić, żeby nasze działania były etyczne i żeby były odpowiedzialne. My mamy to szczęście, że w porównaniu z biznesem nie musimy wprowadzać narzędzi generatywnej sztucznej inteligencji im szybciej, tym lepiej. Nie musimy uczestniczyć w tym wyścigu. Możemy się właśnie skupić bardziej na tym, żeby robić to odpowiedzialnie, z poszanowaniem mieszkańców, biznesu i żeby rzeczywiście pomagać i działać dobrze, a nie podejmować jakieś ryzykowne działania.
No jest to bardzo odpowiedzialne podejście na pewno do wdrażania generatywnej sztucznej inteligencji. No i właśnie, mamy generatywną sztuczną inteligencję. Mieliśmy też o tym rozróżnieniu jeden z odcinków naszego kursu. I chciałam o to dopytać, dlaczego postanowiliście się skupić nie szeroko na AI, na sztucznej inteligencji, tylko właśnie na tej generatywnej sztucznej inteligencji i wykorzystaniu w urzędzie?
Generatywna sztuczna inteligencja jak gdyby ma ten pierwiastek dodatkowy, że potrafi tworzyć nowe rzeczy. Czyli tak zarówno właśnie treść, muzykę, dźwięk, czy na przykład kod komputerowy. Więc tutaj jak gdyby powstaje działa przy znacznie większej ilości systemów i może jak gdyby wręcz powiedzieć interpretować i wyciągać wnioski. W przeciwieństwie do tych takich tradycyjnych narzędzi AI, które głównie zajmują się analizą i kategoryzacją danych, jak gdyby na podstawie tego dostajemy informacje i takie mechanizmy już działają. One są raczej dość bezpieczne i tutaj nie ma tych zagrożeń. A ta, nazwijmy to, zdolność, ta kreatywność tej generatywnej sztucznej inteligencji pozwala rzeczywiście adaptować ją do różnych rozwiązań. Potrafimy gdzieś oczami wyobraźni spojrzeć sobie, jak mamy taki wewnętrzny system, na przykład, który pomaga urzędnikom i urzędniczkom odpowiadać na ich pytania, czy nawet może dla mieszkańców, albo pomoże przy tworzeniu jakiegoś raportu, czy wesprze nawet przy projektowaniu jakiegoś nowego rozwiązania. Widzimy ten ogromny potencjał, ale jak gdyby chcemy się skupić na tym, na tej właśnie jakości usług i na tym, żeby to jak gdyby jak najlepiej dla nich zrobić. Ale też w sposób taki efektywny i odpowiedzialny. Jak gdyby też bacznie obserwujemy, ta technologia cały czas tak naprawdę się zmienia, ale jak gdyby chcemy iść, żeby jak najlepiej móc działać w mieście.
Myślę, że to, że właśnie wykorzystanie nowych technologii wymaga takiego kompleksowego podejścia, to chciałam o to dopytać, jak wygląda ta struktura pracy nad projektem w urzędzie.
Trochę już zacząłem, my zaczęliśmy rzeczywiście od utworzenia grupy ekspertów i ekspertek z różnych właśnie biur, z różnych wydziałów i to jest, uważam, naprawdę podstawa i też osoby, które się trafiły, są niezwykłe, bardzo zaangażowane i to tak naprawdę buduje wszystko i to daje tą siłę napędową.
Tak.
No ale wiadomo to też, że nie jesteśmy ekspertami też od generatywnej sztucznej inteligencji, więc zaprosiliśmy do współpracy Uniwersytet WPS, firmę EGO i Centrum Etyki Technologii Instytutu Humanites. I to jak gdyby to dodatkowe spojrzenie pomogło nam rzeczywiście spojrzeć na to szerzej i przejść też przez kolejne etapy takiego procesu. Postanowiliśmy to rzeczywiście zrobić taką metodą, my ją nazywamy labową. Myślę, że tutaj tych nazw jest bardzo, bardzo dużo, czy to właśnie jakiś design thinking, czy brainstorming, gdyby te kolejne etapy. Więc tak jak gdyby my zaczęliśmy od uspójnienia wiedzy, chcieliśmy, żeby wszyscy uczestnicy i uczestniczki grupy mieli zarówno te podstawy z generatywnej sztucznej inteligencji na tym samym poziomie, Jak i zdobyli wiedzę z prawa i z etyki nowych technologii, no bo to jest niezbędne przy dalszej pracy nad tym. Następnie przeszliśmy do tej fazy, mi się wydaje, takiej bardziej przyjemnej już po tej, chociaż faza edukacyjna też była fajna, ale bardziej przyjemnej, czyli tej fazie kreacji. Tam zajęliśmy się rzeczywiście tworzeniem tych zasad, opierając się też na ogólnodostępnych ustawach i dokumentach europejskich, tak żebyśmy mogli w tym naszym interdyscyplinarnym zespole wyciągnąć jak najwięcej i stworzyć podstawy do stworzenia takiego, nazwijmy to, pierwszego prototypu. Tutaj nam właśnie pomogli to opracować, już to wypracowaliśmy eksperci i ruszyliśmy z serią analiz. Zaprosiliśmy do nich zarówno ekspertów, którzy nie brali udziału na wcześniejszym etapie, jak i ekspertów wewnętrznych. Planowaliśmy zbadać też to, jak sami urzędnicy, urzędniczki, którzy nie brali udziału w naszym procesie, zareagują na to, co jest dla nich czytelne, co nie. Zrobiliśmy też warsztat z mieszkańcami i mieszkankami, żeby też zdobyć tą perspektywę tego ostatniego odbiorcy tego, co robimy. Co jest jak gdyby ważne, to co jak gdyby wypracowaliśmy też w tym momencie, to to, że tak naprawdę potrzebujemy dwóch dokumentów. Jeden dokument taki bardziej przeznaczony dla urzędników i urzędniczek, który będzie właśnie takim drogowskazem, jak mamy iść, w jakim kierunku zmierzyć, jak używać generatywnej sztucznej inteligencji, bardziej szczegółowo już z informacjami, przykładami, ale też mieć drugi dokument dla osób, którym nie będzie się chciało od razu przeczytać całego dłuższego, tak żeby wszystkie osoby, które korzystają z miasta, właśnie zarówno mieszkanki i mieszkańcy, jak i biznes, wiedzieli, mieli takie proste zasady, w jaki sposób Urząd Miasta Stołecznego Warszawy będzie wykorzystywał generatywną sztuczną inteligencję, co jest ważne, jeszcze tego nie wykorzystujemy, ale planujemy. Więc będą takie cztery reguły, które jak gdyby chcemy też, żeby były łatwo dostępne dla wszystkich.
To, co mnie cieszy, myślę, że uczestnicy tego kursu, którzy dotrwali z nami do tej pory, są na tym etapie edukacji, więc teraz polecam słuchać, bo myślę, że to jest ten moment, gdzie dowiedzą się Państwo, co można zrobić dalej, jakie kroki podejmować w swoim urzędzie. No i właśnie, mówimy dużo o tym, jaka wewnętrzna praca została podjęta, grupa robocza, interdyscyplinarny zespół, ale też wsparcie ekspertów zewnętrznych już z mocną wiedzą również rynkową. Jak te standardy, jakie będą miały znaczenie dla funkcjonowania miasta?
Ważne jest dla nas, żeby używać tych narzędzi w sposób odpowiedzialny, przejrzysty, żeby dbać o dane osobowe, które gdyby te modele wymagają rzeczywiście dużej ilości informacji i nie chcemy, żeby żadne z nich wyszły na zewnątrz i w jakikolwiek sposób mogły zaszkodzić, więc gdyby są to dla nas bardzo ważne rzeczy. Tak samo jak chcemy gdyby jasno pokazać, że te narzędzia mają wspierać urzędników, a nie ich zastępować i też jak gdyby wesprzeć w tym, że nie ma tej obawy tego, że wyrzucimy nagle wszystkich urzędników i będziemy tylko zatrudniali AI, tylko to będzie ten element współpracy.
I element wspierający. I cieszę się, że powiedziałeś o tym świadomym, odpowiedzialnym wykorzystaniu AI. Poruszyłeś też kwestię ochrony danych.
No właśnie, i tu już przechodzimy, myślę, do tematu etyki. I niezależnie, czy mówimy o korporacjach, firmach, przedsiębiorstwach, czy właśnie samorządzie, mówi się, że to etyczne wykorzystanie generatywnej sztucznej inteligencji jest drogie. Jaki jest Twój albo właśnie pogląd na to, na podstawie Twoich dotychczasowych doświadczeń?
To prawda, niestety słychać to też na niektórych konferencjach, że gdyby dodanie tej etyki jest drogie. No, my jak gdyby patrzymy na to w zupełnie inny sposób. Jest to jak gdyby taka inwestycja w przyszłość. Rzeczywiście teraz wymaga to od nas dużo pracy, wiele miesięcy przygotowań, szkoleń i rzeczywiście zrozumienia tego procesu, ale naprawdę wierzymy w to, że dzięki temu późniejsze wprowadzanie tych narzędzi będzie właśnie nam to procentowało za każdym razem, gdy będziemy się tą generatywną sztuczną inteligencją zajmowali, więc to rzeczywiście da nam te korzyści, nawet jeżeli w tym momencie ich tak nie widzimy namacalnie. Tak.
Tak jak wspominałeś już wcześniej, jako urząd zrobiliście krok wstecz przed przystąpieniem do wykorzystania generatywnej sztucznej inteligencji, ale jednocześnie wydaje mi się, że możecie być z siebie dumni, jako robiąc ten krok naprzód i stworzenie takich standardów, zanim powstały krajowe regulacje w tym temacie. Skąd takie tempo tych prac?
Postanowiliśmy być proaktywni. Uważam, że jeżeli zaczniemy przygotowywać się w trakcie, gdy też te regulacje są tworzone, będziemy bardziej gotowi, gdy zostaną one wprowadzone. Technologia generatywnej sztucznej inteligencji rozwija się tak szybko, jak gdyby narzędzia zmieniają się właściwie z dnia na dzień, że odpowiednie już zakorzenienie w tym temacie, ustawienie sobie takich mocnych fundamentów etycznych może nam rzeczywiście pomóc później przy adaptacji kolejnych wytycznych, kolejnych regulacji. Co też ważne, nie jest tak, że też wzięliśmy sobie to zupełnie nie wiadomo skąd. Opieramy się też na z jednej strony AI Akcie, z drugiej strony na wytycznych w zakresie etyki godnego zaufania sztucznej inteligencji, czyli tak zwany Trustworthy AI, utworzony przez Komisję Europejską, więc nasze standardy są zakorzenione też w tych dokumentach, więc liczymy, że nam pomogą też zaadaptować przepisy, które krajowe.
A powiedz mi proszę, jeśli chodzi o wyzwania już w kontekście nie tylko przygotowania się do wykorzystania Gen AI, ale już właśnie wdrożenia, czy na tym etapie prac, mapowania jesteście w stanie zidentyfikować takie główne wyzwania w kontekście wdrażania generatywnej sztucznej inteligencji w urzędzie, w samorządzie jako takim?
Tak, myślę, że tych wyzwań trochę jest, bo nie jest to właśnie prosty temat i też nowy. To, co jak gdyby wydaje mi się najważniejsze i też jak gdyby przez to, że jesteśmy jednak administracją publiczną, to zapewnienie takiej przejrzystości.
Z jednej strony oczywiście przejrzystości, jakich narzędzi korzystamy, ale też, żeby było jasne, w jaki sposób je wykorzystujemy. Czyli jeżeli ktoś będzie chciał się dowiedzieć, jak konkretnie jego sprawa była załatwiana przy pomocy generatywnej sztucznej inteligencji, będziemy w stanie odtworzyć ten proces, zrozumieć go, czy tak napisać polecenie, żeby to nam się zapisało. No wiadomo, to jak mówiłem, dane osobowe i ochrona danych, jak gdyby tutaj mamy dość mocne regulacje już przez same RODO, ale ważne jest, że niektóre dane mogą wydawać się, że nie są daną, opisywaną chociażby jako dana wrażliwa, a w połączeniu w dużym modelu językowym mogą spowodować jakieś nieznane połączenia, które będą w stanie na przykład zdradzić jakieś informacje, których nie chcielibyśmy, żeby były. Ważne jest też przeciwdziałanie dyskryminacji i takim uprzedzeniom systemowym AI. Przez to, że jak gdyby często te dane, które mamy, są historyczne i mogą nie być, i mogą się nie rozkładać równo, może to doprowadzić do pewnego rodzaju uprzedzeń takich systemów, dlatego warto mieć to na baczności, testować, sprawdzać, czy w żadną stronę nie ma tutaj tych odchyłów i czy jak gdyby nie dania tych informacji złych. To myślę, co jest bardzo istotne, no to właśnie ta edukacja pracowników i pracownic właściwie stała. Przez to, że to się zmienia, to też jakby dostosowywanie tego, jak do tego podejść, jak to rozumieć, jak na przykład patrzeć na zamówienia czy oferty, które spływają do nas i w których jest napisane wprost, że będzie wykorzystywana generatywna sztuczna inteligencja, jak gdyby z tym działać. I też myślę, że zachowanie takiej równowagi między tą innowacją i tą chęcią wykorzystania nowych narzędzi, a jednak taką ochroną praw i wartości, bo bardzo łatwo jest, jak gdyby patrząc na te swoje prywatne działania, widzę, że były takie momenty, że chciałbym używać generatywnej sztucznej inteligencji do wszystkiego, a wcale to jak gdyby nie jest zawsze potrzebne. Trzeba znaleźć te elementy, gdzie rzeczywiście może nas wspomóc i to jest wtedy, i wtedy może dać to rzeczywiście dużą wartość, ale nie musimy jej wykorzystywać do rzeczy, w których sami jesteśmy już wystarczająco dobrzy.
Chciałam podpytać o to na bazie Twoich doświadczeń współpracy z grupą roboczą, z interesariuszami w urzędzie i wokół niego. Jakie masz rekomendacje dla samorządów, które są na tym etapie, że zastanawiają się, jak wykorzystać sztuczną inteligencję, generatywną sztuczną inteligencję? Jakie są takie najlepsze praktyki, które jesteś w stanie teraz wskazać?
No myślę, że przede wszystkim dla mnie to będzie to, żebyście nie pomijali etyki. Uważam, że to rzeczywiście ma znaczenie i praca nad tym, takie zagłębienie się w to rzeczy bardzo dużo nam dała i pomogła nam uporządkować to, jak jako urząd chcemy podchodzić do generatywnej sztucznej inteligencji i dało taką solidną podstawę, na której liczę, że rzeczywiście będziemy mogli później budować rozwiązania. Tak jak powiedziałeś o grupie, uważam, że to tworzenie właśnie różnorodnych zespołów to jest konieczne. Rzeczywiście daje bardzo dużo i pozwala zauważyć rzeczy, które nawet sam dział informatyki samodzielnie, same kadry nie były w stanie zauważyć, a tylko jakieś pojedyncze działania udało się wyciągnąć, współpracując razem i to było niesamowite.
Poza samą grupą też ważne jest angażowanie interesariuszy. No tak jak nam się właśnie udało współpracować i z naukowcami, i z ekspertami, ale też właśnie z osobami korzystającymi z miasta, daje to rzeczywiście bardzo szerokie pole i pomaga tak spojrzeć bardziej całościowo na całe te standardy, czy w ogóle na generatywną sztuczną inteligencję. To, co jest ważne, że trzeba być elastycznym, że pamiętam, mieliśmy nawet taką sytuację w trakcie naszego jednego ze szkoleń dotyczących samej generatywnej sztucznej inteligencji, że była globalna awaria czatu GPT i nic się nie dało zrobić. Nie wiedzieliśmy najpierw, czy to nasz internet, nasze komputery, ale udało się przeczytać na jednym z portali, że jest globalna awaria, więc trzeba być gotowym, że właściwie wszystko się może wydarzyć, też w tej generatywnej sztucznej inteligencji i jak gdyby dostosować się do tego. Nie należy się tego bać, ale trzeba być przygotowanym i mieć taki jakiś, uważam, procent w sobie, że okej, to się może wydarzyć i to nie jest nic złego. No i uczenie się od innych. Myślę, że rzeczywiście zdobywanie tej wiedzy nam udało się poprzez różnego rodzaju kontakty, czy to bardziej zagraniczne, czy z jakimś biznesem, który też stara się wprowadzać różnego rodzaju zasady etyczne. Udało nam się jakoś to powypracowywać. My mamy trochę trudniej, bo zaczęliśmy jako pierwsi, ale w trakcie tej drogi poznajemy i łączymy się też z innymi, którzy nas wspierają w tym i myślę, że to jest bardzo ważne, żeby działać razem, zwłaszcza w takiej nowej i nie do końca przewidywalnej materii. Więc myślę, że to właśnie działanie razem i takie połączenie samorządów jest super, więc warto.
Podsumowując, kwestia współpracy, bycia elastycznym i tak jak wspomniałeś, przede wszystkim etyki, to są te rekomendacje, o których należy pamiętać. Wydaje mi się, że jeśli chodzi o tę współpracę, to jest to jeden z pierwszych kroków, które Wy również wykonujecie, bo mam nadzieję, że wiele samorządowców z Waszych doświadczeń skorzysta. To, o czym warto pamiętać, że podlinkowane przy tym filmie będą standardy, o których dzisiaj tutaj rozmawialiśmy i zachęcam serdecznie, żeby z nich korzystać i robić użytek. A wydaje mi się, że miasto stołeczne Warszawa też zawsze na takie dzielenie się praktykami jest otwarte.
Bardzo chętnie zapraszamy do kontaktu z nami, bardzo chętnie podzielimy się, opowiemy. Tutaj to jesteśmy otwarci, bo uważam, że tylko tak naprawdę razem jako samorządy możemy w tej nowej materii wykorzystywania generatywnej sztucznej inteligencji stworzyć coś razem, co rzeczywiście przysłuży się nam wszystkim.
Bardzo się cieszę, że mieliśmy szansę dzisiaj porozmawiać o standardach, o grupie roboczej, o Waszym doświadczeniu i trzymamy kciuki za korzystne wykorzystanie generatywnej sztucznej inteligencji w urzędzie.
Dziękuję bardzo, cieszę się, że mogłem się podzielić tymi informacjami. Mam nadzieję, że to też pomoże innym. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.